Historycy potrzebują lat, aby poznać najistotniejsze fakty dotyczące przeszłości i zrekonstruować wydarzenia. Ale czasami i tak wydaje się to niemożliwe. Dziś nadal pozostaje tajemnicą, jak naprawdę wyglądała śmierć Marilyn Monroe, co się dzieje w strefie pięćdziesiąt jeden lub co jest ukryte w tajnych archiwach Watykanu. Oto dziesięć największych tajemnic świata, która z nich będzie najbardziej zaskakująca dla Ciebie. Kentucky Fried Chicken, lepiej znana pod skrótem K F C, to sieć restauracji typu fast food, specjalizująca się w smażeniu kurczaków. Jej założyciel Sanders opracował w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przepis na słynną panierkę, który jest trzymany w tajemnicy od kilku pokoleń. Jedyne co wiemy, to że stosuje się jedenaście przypraw i różne aromaty zmieszane z mąką. Reszta dodatków przepisu jest nieznana. Dość niedawno mówiono, że siostrzeniec kolonela Sandersa, Joe Ledington, po prostu pokazał album z zanotowanym przepisem reporterowi Chicago Tribune. Ale czy aby na pewno? Arkusz z oryginalnym przepisem podpisanym przez samego Sandersa leży w skrytce depozytowej w głównej siedzibie firmy w Louisville. Dostęp do niego mają tylko dwaj dyrektorzy firmy, a ich nazwiska nie zostały ujawnione ze względów bezpieczeństwa. Jack the Ripper, znany również jako Kuba Rozpruwacz, był seryjnym zabójcą, który działał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, głównie w Whitechapel w Londynie, a także w biednych dzielnicach wokół stolicy Wielkiej Brytanii. Jego tożsamość nadal pozostaje tajemnicą dla policji. Ten psychopata został opisany przez ekspertów jako inteligentny, skuteczny, szydzący, przebiegły i zimny człowiek, mający obsesję na punkcie zabijania. Najczęstszymi jego celami były prostytutki, które zabijał charakterystycznym sposobem działania. Polegał on na podcięciu gardła, uduszeniu i okaleczeniu okolic brzucha. Usunięcie narządów wewnętrznych co najmniej trzech ofiar doprowadziło do przekonania, że zabójca posiadał wiedzę anatomiczną bądź chirurgiczną. Czy Napoleon Bonaparte mógł umrzeć w wyniku zatrucia? Jak wszyscy wiemy, Napoleon został wygnany przez Brytyjczyków na wyspę Helena piętnastego lipca tysiąc osiemset piętnastego roku, gdzie dopadła go choroba, która skutkowała ogromnym bólem brzucha po prawej stronie. Udał się więc do lekarza i były podejrzenia co do raka. Jednak ostatnie analizy próbek włosów generała przyciętych krótko po farbowaniu i które zostały zachowane, ujawniają, że zaimpregnowane zostały arszenikiem w bardzo niebezpiecznej dawce. To sugeruje, że Napoleon mógł umrzeć z powodu zatrucia, co również zgadzałoby się z jego objawami. Ponadto Napoleon zmarł bardzo gruby, prawie opuchnięty, co jest kolejnym dowodem na to, że mógł zostać zatruty arszenikiem.
Śmierć Marilyn Monroe. Została ona znaleziona martwa w swoim miejscu zamieszkania w dniu piątego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku w wieku trzydziestu sześciu lat. Mówiono, że jej śmierć była spowodowana przedawkowaniem barbituranu, ale z powodu braku dowodów nie została ona zakwalifikowana jako samobójstwo, lecz domniemanie samobójstwa. Ale wiele osób, w tym policjanci z Los Angeles, wierzyło, że jej śmierć była morderstwem, co czyni ją jedną z najbardziej dyskusyjnych teorii spiskowych dwudziestego wieku. Marilyn miała romans z Johnem Kennedy, ale kiedy prezydent pomyślał, że ten związek może być zagrożeniem politycznym, zakończył go. Ponadto Monroe utrzymywała przyjaźń z komunistami mieszkającymi w Meksyku. To była era zimnej wojny, więc kobieta, która znała sekrety stanu i miała kontakty z komunistami, mogła z łatwością stanowić zagrożenie dla amerykańskiego rządu i bezpieczeństwa narodowego. Techniki budowy piramid nie są może strzeżone, ale jest to tajemnica, której jeszcze nikt nie rozwiązał na sto procent. Jest to temat, który przyniósł debaty historykom, archeologom i członkom społeczności naukowych. Ludzie starożytnego Egiptu zbudowali je ponad cztery i pół tysiąca lat temu na środku pustyni i przy pomocy narzędzi, które dzisiaj byłyby bezużyteczne. Jedna teoria pojawia się za drugą, następna wyklucza poprzednią i tak dalej. Ale ta kwestia pozostaje tajemnicą i tylko starożytni Egipcjanie mogliby nam dać prawdziwe odpowiedzi. Śmierć Adolfa Hitlera to jedna z największych tajemnic świata chronionych przez Sowietów. Oficjalna wersja śmierci Hitlera wskazuje, że wziął cyjanek i popełnił samobójstwo poprzez strzał w głowę. Podobnie jak jego żona Ewa Braun wzięła kapsułkę z cyjankiem, która natychmiast ją zabiła. Oba ciała znaleziono w bunkrze trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Natychmiast przeniesiono je po schodach do ogrodu za kancelarią trzeciej Rzeszy, gdzie później spryskano benzyną i podpalono. Nie zniszczyło jednak to do końca szczątków. dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku oba ciała zostały znalezione w kraterze pocisków przez jednostkę wywiadowczą Armii Czerwonej. Rosjanie nie ujawnili więcej informacji. Z tego powodu powstało wiele mitów na temat śmierci Hitlera. Według Służby Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej nikt nie wie, co się stało ze szczątkami Hitlera i jego żony. Poza tym, że najprawdopodobniej zostały one zniszczone, a fragmenty jego czaszki i szczęki są zachowane w archiwach. To może być jedna z najlepiej chronionych tajemnic świata przez Kościół katolicki. Tajne archiwum jest centralnym repozytorium Stolicy Apostolskiej i znajduje się w Watykanie. Mówi się, że jest jednym z najważniejszych historycznych ośrodków badawczych na świecie. Że archiwa wypełniają około pięćdziesiąt kilometrów półek składających się z ponad stu pięćdziesięciu tysięcy dokumentów, obejmujących nawet osiemset lat historii.
Jednak tajemnica, z jaką chronione są archiwa, a także ekstremalny nadzór nad dokumentami sprawiają, że wiele osób uważa, że archiwa watykańskie skrywają więcej niż proste zapisy i dokumenty historyczne. Ukrywają cenne informacje, a także niezliczone teorie spiskowe. Obszar pięćdziesiąty pierwszy Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych, znany jako Strefa pięćdziesiąt jeden, to amerykańskie lotnisko wojskowe położone w Nevadzie, którego główny cel jest nieznany. Ale uważa się, że prawdopodobnie wspiera on rozwój i testowanie ekstremalnych samolotów. Jednak wiele tajemnic otacza bazę. Rząd Stanów Zjednoczonych nie zaakceptował jej istnienia aż do dwa tysiące trzeciego roku, a wszystkie badania i wydarzenia w strefie pięćdziesiąt jeden są ściśle tajne. Sprawiło to, że obszar ten stał się częstym przedmiotem teorii spiskowych i głównym elementem niezidentyfikowanego folkloru obiektów latających. To może być jedna z najbardziej strzeżonych receptur świata. Niewątpliwie Coca-Cola jest najpopularniejszym napojem bezalkoholowym, a nawet jednym z najlepiej sprzedających się produktów tego typu. Jednak napój kryje wielką tajemnicę, ponieważ nikt nie wie na sto procent, z czego jest zrobiony. Jej dokładna formuła jest silnie chroniona i chociaż od debiutu Coca-Coli minęło już ponad sto lat, do dziś składniki użyte do jej opracowania pozostają jedną z największych tajemnic świata. W marketingu istnieje legenda, która mówi, że tylko dwóch założycieli firmy zna przepis. Mimo to fanatycy tworzyli wiele remake'ów receptury, ale firma Coca-Cola zawsze zaprzecza ich dokładności i ocenia jako nieprawidłowe. Illuminaci. Nowy porządek świata. To nie tylko część najlepiej strzeżonych tajemnic świata, ale też teoria spiskowa. Potwierdza ona istnienie potężnej elity, która konspiruje, by rządzić światem poprzez rząd totalitarny. Teoria ta podaje również, że wszystkie wydarzenia, które są postrzegane jako znaczące na świecie, są pod kontrolą tychże elit. Istnieje wiele teorii na temat tego, kto jest członkiem tego spisku. Ale wszystkie wskazują na wielką elitę kapitalistyczną, Kościół katolicki, polityków, rządy, a nawet kosmitów. W takim przypadku nowy porządek świata byłby z pewnością jedną z największych tajemnic świata, jaką kiedykolwiek można było sobie wyobrazić.